Dzień dobry kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z szybkim wzorem na taki malutki balonik. Aby taki balon wykonać, wiadomo, potrzebujemy włóczki. I ja mam tu włóczkę Yarnart Jeans, do tego szydełko dwa i pół milimetra. Oprócz tego potrzebujemy odrobinki wypełnienia, nożyczki, igłę oraz ważny element, taki znacznik, taki bądź jakikolwiek inny znacznik. I to jest wszystko, co potrzebujemy. Mi będzie bardzo miło, jeżeli zostawicie jakiś ślad po sobie na tym kanale, na przykład łapkę w górę bądź w dół, jeżeli Wam się nie podoba co, to, co robię, jakiś komentarz, subskrypcję, a jak macie ochotę, to w opisie jest link do Buy Coffee i tam możecie postawić mi taką wirtualną kawkę, takie wsparcie kanału. Dobra kochani, ja już nie przedłużam i zaczynamy szydełkować. Zaczynamy naszą pracę od magicznego kółka. Jeżeli jeszcze nie wiesz, jak wykonać magiczne kółeczko, to zapraszam tutaj do tego filmu. Tutaj krok po kroku pokazuję, jak to kółko wykonać. Więc robimy magiczne kółeczko i na naszym magicznym kółeczku robimy sześć półsłupków, wkładając szydełko pod dwie nitki, przeciągając i raz jeszcze przeciągając. Mamy pierwszy półsłupek i w tym momencie już sobie ten półsłupek zaznaczamy. Wkładam znacznik pod dwie tutaj nitki. Mamy pierwszy półsłupek, teraz drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty półsłupek. Zaciskamy nasze kółko, ciągnąc za tą krótką nitkę. Zaciskamy, wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Czyli wkładamy szydełko pod dwie tu nitki. Teraz przeciągamy włóczkę i tą przeciągniętą włóczkę raz jeszcze przeciągamy przez pętelkę, którą mieliśmy na szydełku. I mamy w ten sposób gotowy, gotowe pierwsze okrążenie. Drugie. Zaczynamy od oczka łańcuszka i tu zaraz za tym oczkiem robimy dwa półsłupki. Jeden i drugi.
Pierwszy półsłupek tutaj sobie zaznaczam znacznikiem i w tym okrążeniu robię sześć powtórzeń po dwa półsłupki w jednym półsłupku, czyli tutaj mamy pierwsze powtórzenie, dwa w jednym. Wbijamy się nad następnym półsłupkiem, półsłupkiem, robimy dwa w jednym, nad kolejnym półsłupkiem również dwa w jednym, nad kolejnym czwarte powtórzenie dwa w jednym, nad kolejnym półsłupkiem piąte powtórzenie dwa w jednym i nad kolejnym półsłupkiem szóste powtórzenie dwa półsłupki w jednym półsłupku. Wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Po tym okrążeniu mamy dwanaście półsłupków na okręgu. Kolejne okrążenie zaczynamy od oczka łańcuszka i półsłupka zaraz za oczkiem. Tu się wbijamy zaraz za oczkiem i robimy jeden półsłupek. Zaznaczam go i w tym okrążeniu robimy sześć powtórzeń, a każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem i dwa półsłupki w jednym nad kolejnym półsłupkiem. Mamy pierwsze powtórzenie, teraz drugie. Półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Teraz trzecie. Półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym. Czwarte powtórzenie. Półsłupek pojedynczy nad półsłupkiem, dwa w jednym. Piąte powtórzenie. Półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym. I szóste powtórzenie. Półsłupek nad półsłupkiem i dwa półsłupki w jednym półsłupku. Po tym okrążeniu mamy osiemnaście półsłupków na okręgu. Wyciągamy sobie jeszcze znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. Kolejne okrążenie. Zaczynamy również od oczka łańcuszka i półsłupka zaraz tutaj za oczkiem. Zaznaczamy.
W tym okrążeniu robimy sześć powtórzeń i każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Teraz drugie powtórzenie. Półsłupek, półsłupek, dwa w jednym. Kolejne powtórzenie. Półsłupek, półsłupek, dwa w jednym. Następne powtórzenie. Półsłupek, półsłupek, dwa w jednym. Piąte powtórzenie. Półsłupek, półsłupek i dwa w jednym. Dwa półsłupki w jednym. I szóste powtórzenie. Półsłupek, półsłupek i dwa w jednym. Teraz wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. I to mamy czwarte okrążenie i po jego wykonaniu mamy dwadzieścia cztery półsłupki na okręgu. I teraz okrążenie piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Sześć okrążeń robimy takich samych, czyli zaczynamy od oczka łańcuszka i półsłupka zaraz za oczkiem. I w tym okrążeniu musimy w sumie wykonać dwadzieścia cztery półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem. Mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty półsłupek. Wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. I dokładnie takich okrążeń robimy jeszcze pięć. Po wykonaniu tych okrążeń weźmiemy się za zmniejszanie naszej pracy. Standardowo zaczniemy od jednego oczka łańcuszka I tu zaraz za oczkiem robimy pierwszy półsłupek. Zaznaczamy go sobie i w tym okrążeniu robimy sześć powtórzeń i każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Aby wykonać zmniejszenie, dokładnie jeden półsłupek z dwóch, wkładamy szydełko pod jedną nitkę najbliższego wolnego półsłupka i tak manewrujemy szydełkiem, aby je włożyć pod jedną niteczkę kolejnego półsłupka. Teraz przeciągamy włóczkę przez te dwie właśnie nitki i przez dwie pętelki. No i mamy pierwsze powtórzenie. Teraz drugie. Półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i znowu jeden z dwóch. Tak. I jeden z dwóch. Mamy drugie powtórzenie. Teraz robimy trzecie. Półsłupek, półsłupek, jeden z dwóch. Czwarte powtórzenie. Półsłupek, półsłupek, jeden z dwóch. Piąte powtórzenie. Półsłupek, półsłupek, jeden z dwóch. I szóste powtórzenie. Półsłupek, półsłupek i jeden z dwóch. Wyciągamy znacznik i w jego miejscu robimy oczko ścisłe. I teraz jest, kochani, pora, aby wypchać ten nasz balonik wypełnieniem. I możemy wziąć się za kolejne okrążenie. Zaczynamy je jak zwykle od oczka łańcuszka i jednego półsłupka zaraz za oczkiem. W tym okrążeniu robimy sześć powtórzeń i każde powtórzenie to półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch.
Zapomniałam zaznaczyć. Półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch, półsłupek nad półsłupkiem, jeden z dwóch i szóste powtórzenie, półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Oczko ścisłe w miejscu znacznika. I to jest ostatni moment, kiedy jeszcze możemy dopchać ten nasz balonik. Ja sobie jeszcze troszeczkę właśnie dołożę tego wypełnienia. Tak. I teraz oczko łańcuszka jako początek okrążenia. I w tym okrążeniu robimy sześć powtórzeń i każde powtórzenie to jeden półsłupek z dwóch. Od razu tutaj za oczkiem pod jedną niteczkę i pod drugą. Mamy pierwszy, pierwsze jeden z dwóch. Zaznaczamy sobie. Drugie, trzecie powtórzenie, czwarte, piąte i szóste powtórzenie. Mamy sześć razy jeden z dwóch. Wyciągamy znacznik, w jego miejscu oczko ścisłe. Znowu oczko łańcuszka na początek okrążenia i w tym okrążeniu robimy po prostu sześć półsłupków. Pierwszy robimy zaraz za oczkiem łańcuszka. Mamy pierwszy półsłupek, drugi, trzeci, oj, trzeci, czwarty, piąty i szósty.
Oczko ścisłe w miejscu znacznika. I zostało nam ostatnie okrążenie do zrobienia. Zaczynamy oczywiście od oczka łańcuszka. I w tym okrążeniu robimy po prostu dwa, sześć razy dwa półsłupki w jednym. I zaczynamy zaraz za oczkiem. Mamy pierwszy półsłupek i w tym samym miejscu robimy drugi. Dalej nad następnym półsłupkiem dwa, nad kolejnym półsłupkiem dwa, nad czwartym półsłupkiem dwa, nad piątym dwa półsłupki i nad szóstym półsłupkiem również dwa półsłupki, dwa w jednym. Wyciągamy znacznik, w jego miejscu robimy oczko ścisłe plus jeszcze jedno oczko łańcuszka. Teraz zostawiamy troszkę dłuższą nitkę, ucinamy ją, wyciągamy i już teraz na sam koniec naszej pracy robimy tak, że wszywamy się najpierw tutaj w środek, przechodząc mniej więcej igłą tutaj właśnie do środka. Zaznaczamy sobie jeden, tutaj jedną niteczkę, jeden rządek i wracamy igłą tu, tak żeby ta niteczka nam wychodziła tu dziurką. Teraz ucinamy sobie taką długość, jak nam jest potrzebna i nasz balonik jest gotowy. Ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Raz jeszcze zachęcam Was do jakiegoś znaku na moim kanale, do subskrypcji oraz do dzwoneczka. A jak macie ochotę, to i do Buy Coffee. Ja Wam ślicznie za dzisiaj dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia.